Siemanko, jestem tritsus, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Brawl Stars na naszym kanale. Jest razem ze mną dzisiaj, słuchajcie, Zipek, siema stary.
Siemano, siema, witam wszystkich, pozdrawiam serdecznie.
I mam dla was naprawdę mega kozacki challenge, ponieważ dzisiaj mam, jak widzicie, tutaj, w tym miejscu dokładnie, e, koło fortuny, e, na którym mam bardzo dużo Star Powerów i będziemy je losować i to, ten Star Power, który wylosuję, tym będę musiał grać na showdownie na starcie duo, więc zobaczmy, co wylosujemy jako pierwsze.
Koło. Ruletka. Mm.
Uwaga, co to będzie, co to będzie, stary?
I to będzie stary Star Power do Bulla.
Da Capo. Da Capo, stary.
Co? Da Capo?
Da Capo, no.
Da Capo?
Jak myślisz?
Co to znaczy?
Do kogo to jest, stary?
To jest Da Capo.
Jak myślisz, zgaduj.
Da Capo?
Czy, a czy wy już wiecie, widzowie?
E, Tara.
Nie. Da Capo to jest, stary, to.
Dobra. Da Capo! Aha! Czy, jaki to jest Star Power?
Leczenie sojuszników, stary.
Co on robi?
Pamiętasz nasze combo?
O!
Idealne na początek odcinka.
O kurde, ból, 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 ból.
Zdecydowanie.
Lecimy.
Więc słuchajcie, zostawiajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, ponieważ codziennie o siedemnastej są odcinki, aby ich nie przegapić, więc klikajcie czerwony przycisk, aby stał się szary. Dobra, więc w tym momencie zobaczycie, słuchajcie, najlepsze połączenie w ogóle, e, które istnieje chyba w Brawl Starsie.
Ta, a jak?
Da Capo plus Bull, słuchajcie.
To już było testowane, panie i panowie. To było testowane już u Ernesta.
To będzie dobre.
Jak nie widzieliście odcinka, to lepiej nadróbcie, bo tamte gierki... Nie, no to Da Capo to jest mocarz, powiedzmy sobie szczerze, z razem z bólem. Tego...
Stary, jedyne co na, może sprawić, że przegramy, to że gdyby nas gra rozłączyła, nie?
No, <laughs> bez kitu.
<laughs>
Bez kitu. Jakby nas rozłączyło...
Wcale tak nie było w poprzedniej rundzie. <laughs>
Jakby, jakby ta nas rozłączyło, to by było kiepsko, ale... No ale ten Mortis denerwuje, nie ma szans.
No. Stary Mortis jest jak jakiś komar taki.
Ja, ja go zostawię. No, no dokładnie, dokładnie.
W pokoju, stary, ganiasz za nim, a on używa cały czas tego swojego dasha.
Leć, komar. Ale, no ja, jak ucieka, no.
No ale...
Dobra, trudno, ale Barley powinien go tutaj... O.
No nie wiem, czy Barley go rozwali, bo ty rozwaliłeś Barleya.
O! O! O proszę, o proszę, a co tu się dzieje? Proszę o leczonko, dziękuję bardzo.
<laughs> Proszę bardzo.
Dziękuję, teraz tutaj o tak, o tak, teraz tak.
O kurcze! O!
Da capo, da capo,
Co się dzieje, stary? Patrz, tutaj się walczą jakieś turety.
da capo.
Dobra, turety.
<laughs> To jest tak bardzo bez sensu ta gra, jak się gra bólem z, z tym, tym, z tym.
No, bez kitu.
Spoko.
Siema, Nitka.
Siema Nitka, niezła z ciebie jest kobitka. O, i tutaj panowie.
O nie!
O nie, idę do ciebie, ziom.
O!
Nie zostawię cię samego. O, ale i tak.
Jaki fart! O nie, kolejne?
Patrz, co się dzieje w ogóle. Ile ja obra...
Stary, uciekaj!
Ziom! Ziom!
Co ty zrobiłeś?
Lecz mnie! Lecz mnie, ziom! <laughs>
Próbuję cię leczyć, ale to nie jest takie łatwe. No co jest? No nie!
Ale co tu się dzieje?
Stary, ile on miał tych ultów? On ich puścił z dziesięć.
To jest najśmieszniejsza gra na świecie. <laughs> Nie widziałem nigdy śmieszniejszej rundy. My dostaliśmy chyba z milion obrażeń. Szkoda, że nie pokazuję, ile obrażeń wzięliśmy na siebie.
No, bez kitu, powinny być takie statystyki.
Ej, jak oni nawalają tym wszystkim!
Dobra, ja już jestem.
Ja nie mogę!
Leczę cię! O!
Rozwalmy chociaż jednego, bo my jesteśmy w centrum walki. Dlaczego jest tak?
No nie! Uleczenie! Co?
Co się dzieje? Ziom! <laughs> Ile ja mam? Ile ja przeżywam?
Stary, ja... O nie. Dawaj, ja chcę cię jeszcze uleczyć.
Jest jakieś powalone! Lecz mnie!
Ja rezygnuję z życia, stary, żeby cię uleczyć.
Lecz mnie, mordo!
Po mnie.
Nie, ja umieram.
Po mnie. Dawaj, stary, trzeba było go rozwalić po prostu.
Ziom. Ziom, ziom, ziom. To się nazywa...
Dawaj, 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 dawaj.
To się nazywa unik! <laughs>
Ta runda. Stary, to było niemożliwe, co, czego my dokonaliśmy.
Ile my obrażeń dostaliśmy na siebie?
To było niemożliwe, naprawdę.
Powiedzcie szczerze, to była najlepsza gra, jaką widzieliście kiedykolwiek na YouTube.
No dobra, to co nam się trafi w takim razie w ruletce teraz? Uwaga.
Yy...
Berserker, stary. Teraz ja będę w takim razie Bullem, bo Berserker to jest, stary, niezły star power całkiem do Bulla, e, który tak, szybciej też, szybciej właśnie przeładowuje sobie.
Berserker. To jest to z przeładowaniem, okej. Hmm, to skoro tak, kogo ja mógłbym wziąć, żeby nie brać Poco znowu?
Stary. A może bierzemy Shelly i Bulla?
I tak nie mam.
Skład, którego nie da się rozwalić.
Hmm. Niby tak, z drugiej strony, to jak będzie ktoś na...
Chyba że jakąś Piperkę weźmiesz.
Właśnie, jak ktoś będzie z daleka, nie? Albo zza ściany bił. Ja myślę, żeby się przydało coś do bicia od za ściany, żeby dobijać przeciwników, więc wezmę sobie może...
No dobra.
Ej, a kruk?
Ej, to będzie dobre, no. Kruk będzie mega fajny.
Ej, wybrałem kruka, a mi się nie wybrał. Dobra, to ty leć na górę, ja lecę tutaj na tą skrzyneczkę.
Dobra, będziemy mieli, stary, trzy od razu, z tego co widzę.
Tak, ty masz tam dwie?
Tak, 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 tak. I widzę jeszcze jedną, ale pewnie już ktoś tam będzie, zanim ją wezmę.
A mi tu Tik przeszkadza.
Tak, i to El Primo. Więc będzie ciężko z nim.
Tik, give me a break. Give me a break, Tik. Proszę, proszę, zostaw mnie w spokoju.
Stary, nie ma co go ganiać.
Nie, myślisz? Ja myślę, że...
Myślę, że nie. O, o.
O nie, o nie, to jest ktoś inny, bo!
O, co?
Zginąłem. Niestety, ale zabiłem też chyba Bo. Tik został.
A tutaj jest ten Tik, no.
No.
No, no nie no.
Cholernik, cholernik. A przecież to byś go rozwalił! O nie.
No chcę nadal, ale... No zobacz, nie starcza mi zasięgu.
Dobra. O, na mnie, na mnie! O.
Ah, ale beznadziejny początek. To będzie trudne do odkucia.
Dobra, spokojnie. To będzie trudne, ale damy radę.
A ten boj już z nim jest. I już ma Power Cubesa. O co chodzi?
Denerwujące są te postacie w sumie. Dynamike, Tick i tak dalej. Te wszystkie, które w sumie za ściany biją, są dobre tutaj na tej mapie.
No. O, tutaj mają dziesięć stary Power Cubesów.
Co?
No.
Heh. No to pozdrawiam serdecznie. Elo, ja wychodzę. <laughs> Mnie tu nie ma. O, pan tutaj. O nie, no i czemu im się odradza idealnie w tym samym momencie, kiedy...
Stary, mi się zdaje, że to jest jakiś... To jest jakiś nie, nie wyjdź z gry challenge.
Dery, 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 dery.
Dobra, spokojnie. What?
On nie żyje, on nie żyje, jest git.
<laughs> O nie, coś...
O nie! Shelly! Shelly z dziesięcioma! <laughs> Uciekaj, ziom! Uciekaj! <laughs> Ty masz ulta?
No co to ma być? Co mam? Ale gdzie ja tym ultem będę biegał?
No, to spoko.
Żeby się wpakować w Bibi, co ma dziesięć?
No teraz... Teraz to oni muszą się nawzajem rozwalić, więc spróbuj jak, jakoś uciec. A ta Bibi ma dziesięć jeszcze, tak?
A tutaj jest Shelly chyba.
Dobra, niech ta Shelly pójdzie do tych tego Tika i Bo. Proszę, zostawcie nas w spokoju. Idź. No nie, oni będą z nami walczyć. Dobra, uciekamy stąd.
No...
Uciekamy stąd, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ja stąd spadam. Dobra, biją się między sobą chyba.
Ja też. Tak?
Tak? Czy nie? Jeszcze nie? Czy tak?
Nie wiem.
Już? Tak? Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Mam nadzieję, że będą się bi-. Tak, biją się. O nie!
Dobra!
A.
<laughs>
Aha! Aha! <laughs>
Dobra, to było bezsensowne, stary.
Spoko.
Ja chcę kolejnego Star Powera po prostu.
Ja też, ja też.
Chcę st- kolejnego Star Powera. Odwrót robota. Rico.
Kruk tutaj jest za słaby, to jest bez sensu, żeby krukiem grać na tej mapie. Dobra, lecimy po...
Dobra, stary.
Ty weź tą, a ja wezmę tą w krzakach, która jest.
Okej.
I potem, tylko gdzie potem?
Jak dla mnie, stary, powinniśmy zająć środek, szczerze mówiąc.
A, tu jest kolejna. Myślisz?
Aha.
Hmm. Na pewno powinniśmy wziąć tą skrzynkę i mam nadzieję, że ona nam nie przeszkodzi.
Dobra, ja tutaj będę tych bił.
Dobra. Frankiego, dawaj, dawaj, rozwalę go!
Okej.
Ale go rozwaliłeś, nice!
Dobra. Jest. Stary, to jest easy. Rico jest serio bardzo dobry tutaj.
Daryla by fajnie by było. O, tu jest Piper i Shelly. No niestety ta Shelly jest O, dobre, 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 dobre!
Dobra, uwaga!
Ale ty ich rozwaliłeś!
No, bez kitu.
Na maksa! What?
Właśnie nie na maksa, zostało im coś.
Mamy siedem power cubesów, ziom.
No, nieźle jest. Jest nieźle, serio.
A tu jest Piper z trzema tylko.
Tutaj, stary, jest... Tutaj są znowu ci.
Dobra, idę do ciebie. Idę do ciebie. O nie, Franki. Franki, Franki, chodź tu do mnie.
A tutaj, tutaj jest gdzieś Daryl, stary. Jeszcze, na środku.
Ja gonię Frankiego, ja gonię Frankiego i Daryla.
I jak ci idzie? Okej.
Rozwaliłem Daryla, ale Franki ma się dobrze chyba w miarę.
Ładnie.
O nie, ultuje mnie!
Ult!
Ultuje, zabij go! Zabij go, dawaj ziom!
Ach, no nie.
O! Ale masz teraz power cubesów!
Stary, wolałby, wolałbym mieć kumpla z drużyny.
Oni do ciebie nawet nie podejdą.
No oni nie muszą podchodzić, stary, bo to jest Dynamike.
Oni do ciebie nie podejdą. <laughs> I tak, bierzesz środek i są rozwaleni. Jak dla mnie to tak wygląda.
No nie wiem. Dobra.
Czy ja mam ulta? Ja mam prawie ulta, no nie. Brakuje minimalnie. No to jest... Okej, trzeba by było na najpierw rozwalić tych tutaj. Dobra, ja się tam nie pakuję, bo to bez sensu.
No nie ma co, nie ma co.
Tym bardziej, że oni się biją między sobą tak w miarę.
A tutaj jest jeszcze ta Piperka, są trzy drużyny.
No a ta Piperka pewnie ma ulta, więc trzeba też uważać, jak się w nią wjeżdża.
No, możliwe.
No nie, ten Dynamike denerwujący, no.
No, mega jest denerwujący, to prawda.
Ja tutaj stoję i czekam.
Mam nadzieję, że tu nie rzuci. Nie rzuci i wyskocz.
Na co czekasz?
Wyskoczę aż podej- jak podejdzie. Idealnie. A powinien podejść w pewnym momencie.
A może, może ja tych będę trzymał?
Uwaga, uwaga, uwaga.
Czy co, co chcesz, żebym ja zrobił, stary?
Uwaga. Nie wiem, ja po prostu tutaj trzymam ich i czekam, aż podejdą. O! o! Na Broka lecę.
O nie. Dobra, ja rozwaliłem tego. O nie!
Brok nie żyje?
Zużyłem ulta. O, o.
Dobra, ziom, muszę się uleczyć. O ja! Jestem zapaśnikiem sumo! <laughs>
O, stary. To było akurat ładne. Ta rundka była serio bardzo dobra.
E. Fajne. Na arriba ruletka!
No dobra. Kolejna ruletka w takim razie. Co nam się teraz tutaj... Przytulasek, stary.
Jestem ciekaw, co to jest przytulasek?
Przytulasek to akurat, stary, jest najlepszy Star Power w grze.
Jezus. Danity to jest ten taki? Nie. A! A!
Mordo, mordo. To może być dobre.
To jest ten z leczenie.
Kim będziesz grał teraz?
Hmm. Jak ty będziesz mnie leczył w ten sposób, to...
No.
Może Frankiem?
O, dawaj, stary.
Tylko problem jest taki, że tutaj będzie mnóstwo, wiesz, tików, dynamike'ów.
A, no. To jest minus akurat.
To jest słabe.
To jest kiepskie, stary, serio, no.
To jest słabe.
No.
Wiem co.
No. Dobra. Ej, my już testowaliśmy kiedyś takie połączenie, czy mi się zdaje?
Gini, ziom. Gini. Stary, bo to było... Tak, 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 na pewno testowaliśmy, dlatego że to jest według mnie najlepsze połączenie, jakie istnieje w Brawl Starsach. E, nie będę się rozwodził za długo na ten temat. Ten, kto wie, ten wie. E, ten, kto oglądał, ten oglądał, ale serio uważam, że to jest... Nie ma lepszego kombo. No może poza tym pokoj bólem po ostatnim <laughs> teście, który się okazał, że naprawdę...
O, o, stary, jestem w opresji.
No nie, ziom, idę.
O, ale mam na, na szczęście takie leczenie.
Idę. Ale spoko, jest git. Jest git. Jest git.
Kurczę, tutaj jest tyle tych... Ej, zobacz, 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 zobacz.
Okej.
Patrz, jak oni dostają. No co jest?
Dobra, ja mam też tutaj problem z Bo. Ja mam problem z Bo.
Dobra, dawaj, zajmujemy środek, stary.
Dobra, zajmujemy środeczek.
Środek nasz. Oni też nasi.
Dobra, gitara. Tu jest Rosa.
Wszystkie Star Powery też nasze.
Rosa, ziom.
Rosa też nasza. Dawaj, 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 dawaj.
O, to Tara. Dobra. O nie, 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 dobra, dobra, niech się uleczymy.
O nie.
Uleczymy się i teraz, uwaga, Tara, go, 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 go.
Okej.
Dobra, gitara.
Jest, Rosa padnie.
Teraz Rosa. Nice.
Okej, udało się. Wielkie starcie.
O to chodzi. O nie.
Kolejna Rosa.
Ucieczka.
O, o.
Ziom, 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 ziom.
O, stary.
Bierę ją! Heja!
Kozacko, dobra.
<laughs>
I bo dziesięć, co?
Co? On ma dziesięć? Nie mów.
A my mamy dziewięć. <laughs>
A. Ale on jest, nie jest sam, nie? Czy, czy jest?
No, nie, no ta Rosa była z nim.
O.
O, o.
Cholercia.
No dobra, ale mówię ci, poczekaj sekundę i... To Rosa, tak? Jest z nim.
No, tak, tak, tak.
Ona może mieć ulta znowu ponownie. Albo ma ledwo ulta, prawie ma ulta pewnie. Coś...
Ej, ale dobra, można... Gdzie? Ej, myślałem, że już są bliżej chmury, czyli te, ta runda musi mega krótko trwać, skoro jeszcze nie ma chmurek.
Oni są siege'owani. No, jest, oni są siege'owani.
Ej, on stary, wpadłeś w minę, a on puścił nowe, przez to ten.
Nie wybuchła.
No.
Ja i tak uniknąłem, więc tak nie dostał obrażeń. Czekaj.
Stary, w opór ich zamykamy po prostu. Możemy z dwóch stron ich zamknąć w sumie. O! Patrz, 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 patrz.
No, nie no, nie. Chodź tu do mnie. Dobra, a drugi?
Dobra.
A ty, panie, panie, od burzy, od burzy.
Easy.
Lalalala.
Easy, to było piękne.
<laughs> Nawet go nie zaatakowałem. Na sam koniec.
No dobra, to w takim razie ostatnia rundka teraz przed nami jest, po tym pięknym zwycięstwie.
Dobrze.
Porządne smarowanie. To będzie, stary, najgorsza rundka.
Co to jest porządne smarowanie?
Porządne smarowanie, stary, to jest tik. Nie, team wkurzający, stary.
Team wkurzający, tak.
Dawaj, nie, mu- nie musimy tego wygrywać, stary. Tylko robimy jedną rzecz.
Wkurzać.
Wkurzamy wszystkich. Stoimy za ścianą, jak najdłużej żyjemy, żeby rozwalać wszystkich i wkurzać.
Tak, dobra, dobra. Okej, ty leć po tamtą skrzynkę. Ja polecę to, po tą na dół. Okej, powinno, okej, podniesiona.
Dobra. O, tutaj jest jeszcze skrzyneczka.
Tu jest kolejna, dobrze, dobrze. Mamy tyle ziom skrzynek, że mi się wydaje, że ten...
Cztery mamy już? A gdzie jesteś?
Ja prawie rozwaliłem kolejnych dwóch gości.
Powinniśmy się teraz razem zacząć trzymać w takim razie.
No to chodź. Chodź na środek, ja jestem na środku.
Okej. Ja też. Lol. O, Bibi. <laughs> Uważaj, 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 uważaj.
O kurde, team wkurzający! <laughs> Team wkurzający, ziom.
Ale bez kitu. Ej, serio, jesteśmy mega wkurzający.
No, na bank.
Zobacz, zobacz, zobacz. Co się dzieje?
<laughs> Ale oni muszą się denerwować. Te wszystkie miny, to wszystko, co...
Osiem, stary, osiem par cubesów.
Tego się, <laughs> tego się nie da. I ty mówisz, że nie wygramy.
Gdyby tego wkurzającego...
Team wkurzający.
O, stary. Zobacz na to, zobacz na to.
<laughs> Team wkurzający for the win.
O, czekaj, nie... Co?
<laughs> To jest tak śmieszne. Czy to jest ostatnia osoba żyjąca?
<laughs> Co za runda? O co chodzi? Jak to jest w ogóle możliwe, mordo?
To jest dobre. Dobre, nie wiem, ale to jest dobre połączenie. <laughs>
O, nie rozumiem tego, ale dużo pucharków.
Dobra, dzięki mordo.
Dzięki za oglądanie. Przypominam, że już jutro o siedemnastej kolejny odcinek. <laughs> Subskrybujcie.
Zapraszam wszystkich oczywiście też do mnie na kanał, bo nie wiem, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że mam kanał.
Tak, Zipek też nagrywa Fortnite, e, tego, Brawl Starsa, tak, tak, tak. Jest w karcie.
Wszystko nagrywam. Tak jak ty, tak jak ty zresztą też masz inne kanały. Ja nagrywam i Fortnite, i Minecrafta, i Brawl Starsy, ty też.
No dokładnie, więc e, naprawdę wszystkie nasze kanały subskrybujcie, ludziska.
Zapra- nie wiem, czy zapraszałeś.
To było na tyle, na razie.
Otóż to, siema.